Dominik Witczak, zawodnik radomskiego klubu R L T L Z T E Radom, pobił życiowy rekord. Zdobył srebrny medal w pchnięciu kulą na Mistrzostwach Europy do lat dwudziestu trzech w Tampere.
Wiedziałem tak, no bo mnie przepchnął właśnie, przede mną pchał Białorusin, co był trzeci. I on mnie przepchnął i mnie zepchnął na trzecie miejsce i wiedziałem, że muszę się zebrać w tym pchnięciu. Jak wypchnąłem, to już czułem, że leci, ta kula będzie daleko. Nie spodziewałem się trochę takiego wyniku, myślałem, że tak pięćdziesiąt, a tu sześćdziesiąt trzy.
Dominik uzyskał wynik dziewiętnaście metrów sześćdziesiąt trzy centymetry i ustąpił jedynie innemu Polakowi Jakubowi Szyszkowskiemu o piętnaście centymetrów.
Dominik jest bardzo ambitnym zawodnikiem, bardzo inteligentnym zawodnikiem, dojrzałym, bym powiedział już, na, jak na swój wiek. Wie, na czym polega ta praca, wie, do czego dąży, ma swój cel, więc systematycznie, małymi kroczkami, ale idziemy do przodu.
Do startu w barwach klubu Z T E po czterech latach wraca Agnieszka Dudzińska. Zawodniczka zdobyła czwarty wynik na Mistrzostwach Europy w pchnięciu kulą.
Piątek o osiemnastej dwadzieścia pięć na mistrzostwach.
Wraz z trenerem liczą, że zdobędzie Mistrzostwo Polski.
Pcham techniką obrotową dopiero od trzech lat. Technika obrotowa jest bardzo nieregularna, więc mogę wypalić z bardzo dużym wynikiem i z bardzo dużą życiówką. Jak również mogę przyjechać na średnim poziomie, na takim poziomie, pchać po prostu siłowo.
Zawodnicy radomskiego klubu są bardzo ambitni. Do osiągania wymarzonych wyników potrzebne są jednak dodatkowe stanowiska do rzutu kulą i podest do podnoszenia ciężarów.
No marzenia, ma-, marzeniem no to oczywiście jest Rio dwa tysiące szesnaście. Jakby wszystko szło w dobrym kierunku i najważniejsze jest zdrowie, żeby dopisywało, żadnych kontuzji nie było.
Zawodnikom życzymy więc sukcesów, a klubowi lepszej bazy treningowej.